Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Słodkiego Flirtu Uniwersytet i mam nadzieję, że w tym odcinku zakończymy sobie ten nieszczęsny czternasty odcinek, który się e, ciągnie jak flaki z olejem. <laughs> Także na samym początku zachęcam was do zostawienia łapek w górę, komentarzy i subskrypcji. Jeśli tego nie robicie, bo to mega wspiera kanał. Bardzo dobrze lubię zasięgi. Zapraszam was do mojego Discorda, Instagrama i TikToka, do których linki macie w opisie. Przypominam również, że możliwości wspierania mojego kanału, do czego bardzo serdecznie zachęcam. Także bez zbędnego gadania, przeciągania kawusia w dłoń i zaczynajmy. Zapraszam. I z tego, co mi wiadomo, to idziemy spać. <laughs> Idź spać. Dobrze, mamo, już idę. Spakowałam rzeczy na jutro i poszłam do łóżka. Zasnęłam dużo szybciej niż poprzedniej nocy. Gdy się obudziłam, przypomniałam sobie, że to jest ostatni dzień na uczelni w tym tygodniu, co tylko wzmaga moją niecierpliwość, by pojechać się z Rozą i Leo na plażę. Nie byłam poza miastem od czasu ostatniej imprezy na plaży. Rzuciłam się, by wysłać poranną wiadomość do Kastiela i zaproponować wspólne wyjście. Mam nadzieję, że się zgodzi. To byłaby wspaniała okazja, aby spędzić razem czas. Chwyciłam za telefon. Już odpowiedział? To świetny plan, ale w ten weekend <laughs> naprawdę nie dam rady. <laughs> Boże, flashbacki po prostu natowe. No, on nie może. Przepraszam, może moglibyśmy przełożyć to na następny raz? Za dwa tygodnie będę bardziej dyspozycyjny. Pff. Tak bardzo w to wierzyłam. Jestem trochę zawiedziona. Napisałam mu ponurą i zwięzłą odpowiedź potwierdzającą, że tak, za dwa tygodnie znów o tym porozmawiamy. Mm, domyślałam się, że w takim razie nie spotkam się z nim w weekend. Trochę ciężej to znoszę niż myślałam. Ubrałam się i dołączyłam do Chani na dziedzińcu. E, nie wiedząc o tym, Roza dała mi okazję, żebym odpoczęła po ostatnich szalonych tygodniach. Z każdą godziną byłam coraz bardziej niecierpliwa, noga mnie swędzi. E, nie mogłam się doczekać jutra, gdy będę mogła pospacerować po piasku i usłyszeć śmiech mew, oddych, oddych, oddychając morskim powietrzem. Po raz pierwszy mam wrażenie, że naprawdę mogę przydać się Rozie, pomagając jej oswajać jej demony. Do tej pory byłam przy niej tak, gdy tylko mogłam. Mm, udzielając jej niezgrabnych rad, nie znając naprawdę dobrze tego tematu. Tym razem wyraźnie powiedziała mi, że chce, żebym przy niej była. Mam ochotę to zrobić dla niej. Poczułam wielką ulgę, że dzień się skończył, w końcu będę mogła zacząć weekend. Poczyniłam postępy we wszystkich rzeczach, które musiałam zrobić na przyszły tydzień, żeby mieć jutro wolny umysł. Jelen leżała na łóżku, słuchając muzyki, a ja poszperałam w szafie, szukając odpowiedniego stroju na plażowe popołudnie. Spójrzmy. Eee, tu chyba ta Biała zwiewna sukienka, guziki wykonane, to, to nie, jeansowy kombinezon, pleciona kurtka, sandały, długa sukienka w paski. Nie, w sumie, wiecie co? Ja nie wiem, sprawdzę. Dobra, czyli długa sukienka w paski, idealnie nadaje się na plażę, chociaż nadal się waham. <laughs> To wybór dali zajebisty, bez kitu. Ta su- sukienka, ta sama w sobie i te buciki jest prześliczne, naprawdę jest prześliczne. Ale po co ten czepek, kuźwa? Matko bosko. I ten jeszcze jest droższy, no fajnie. Co ją przebiorę, bo się zaraz popłaczę. Dobra, tak zmieniłam też jej włosy, tak chyba, tak będzie jej wygodniej, mi się coś wydaje, doskonale, gotowe. To wiadomość od Rozy. Będziemy już w butiku razem z Leo. Podjedziemy tam jego samochodem. Do zobaczenia. Spakowałam plecak i w pośpiechu wyszłam z pokoju. Ojoj, chyba ten odcinek będzie troszkę krótki, tak mi się wydaje. Zresztą zobaczymy, jak to będzie tam się przebiegało. Będę mogła przewietrzyć umysł i nabrać trochę dystansu i wybić sobie no trochę, no trochę Kastiela z głowy. Obecnie myślę tylko o nim. Oj, biedna. Aha, gdzie mam iść? Tu? Tak. Hej, jesteś gotowa? Tak, idziemy. Leo udziela ostatnich instrukcji sprzedawcom, a potem jedziemy. Wszyscy trochę, troje wsiedliśmy do samochodu Leo. Podczas drogi mogliśmy porozmawiać o wszystkim i o niczym. Im bardziej zbliżaliśmy się do celu naszej podróży, tym bardziej Rosalia milczała. W pewnym momencie Leo wziął jej dłoń i zaczął rysować kółka kciukiem na jej skórze. Ojoj, ale słodkie. E, razem z Leo dalej dyskutowaliśmy, gdyby nigdy nic. Zapomniałam już, jakie to miejsce jest świetne. Mamy wspaniałą pogodę, z pewnością będzie dużo ludzi. Odwróciłam się do Rozy i Leo pełna entuzjazmu. Roza schroniła się w ramionach Leo, trzęsąc się i szlochając. Boże! Aha! Aha, po prostu aha. Czemu nic nie mówicie, że ja mam to źle potegowane? Ja nie zauważyłam! Ale że dzban! Po prostu debil. No, nieważne. Dobra, już. Ja zawsze coś zupczę! Nie wierzę w to. Dobra, już widać. Dobra, <laughs> przepraszam was bardzo. Tak dobrze, że tu spojrzałam, bo fajnie by wyglądała ta reszta odcinka, nie? Rozo, ja... Nie zmuszaj się. Chcesz, żebyśmy wrócili? Nie, ja chodźmy natychmiast, chodźmy do domu. Okej. Okay. W ciszy przeszliśmy przez plażę. Leo wskazał nam schody przy wydmie, a potem poszliśmy ścieżką wydeptaną pośrodku wysokich traw. Maszerowaliśmy, aż doszliśmy do drewnianej furtki. Za nią stał uroczy dom, który wyglądał, jakby został wyciągnięty prosto z francuskiego filmu z lat pięćdziesiątych. Wydaje się, że nie był zamieszkiwany od lat, od wielu lat. Natura przejęła swoje prawa. Bluszcz snuł się po ścianach i okiennicach wszystkich okien. Drzwi wejściowe były wykonane z kutego żelaza, a na pierwszym piętrze wynosi, wznosił się mały balkon. Wyglądało na to, że prowadził do jednego z pokoi.
Wow, Leo, ten dom jest wspaniały. Jak udało ci się go znaleźć? Miałem niesamowite szczęście, no ale trzeba jeszcze przeprowadzić generalny remont. Weszliśmy do środka, dom był duży i pusty, a kafelki na podłodze były bardzo zniszczone. Zwiedziliśmy wszystkie pomieszczenia w domu. Rosalia zatrzymała się przed drzwiami na piętrze. Domyślam się, że to był pokój, który przeznaczył dla... Um, spojrzałam na Leo, wyglądał na zaniepokojonego. To ten Leo musi nieźle zarabiać w sumie na sprzedaży tych ciuchów w tym butiku, bo tak naprawdę e, no Roza studiuje, ale czy ona pracuje jeszcze? Wiem, że pomaga Leo w butiku, ale czy ona oprócz tego ma jeszcze jakąś pracę? Chyba nie. Więc no musi mu się powodzić. Poczekam na was na plaży. Ze- zeszłam ze schodów i wróciłam tą samą ścieżką. Gdy stanęłam na piasku, zdjęłam buty i spacerowałam wzdłuż fal, czekając na nich. Po trzydziestu minutach zobaczyłam, jak się zbliżali. Przepraszam, że musiałaś czekać. Nie, nie ma problemu, nie martw się, wszystko gra? Tak, pójdziemy zjeść pączka i napić się lemoniady? Tak, bardzo kuszący program. Chodźmy. Dobra, idziemy żywić. Leo zamówił napoje i wszystko nam przyniósł. Ja stawiam. Dziękuję, to urocze. Dziękujemy tobie. Nie ma za co. Ja niczego nie zrobiłam. Jesteś obecna nawet w najgorszych momentach. To już bardzo dużo. Chwyciłam Rosalii za rękę. Potem spokojnie popijaliśmy lemoniadę, obserwując ludzi spacerujących po plaży. W barze młoda dziewczyna grała na ukulele. Słuchaliśmy jej od czasu do czasu, dyskutując. To było spokojne popołudnie. W pewnym momencie Leo spojrzał na swój telefon i szepnął coś do ucha Rozy. Dobrze, pospacerujemy jeszcze trochę wzdłuż plaży, a potem e, spokojnie wrócimy? Nie przeszkadza ci to? Przykro mi, to nie był szalony dzień, było raczej spokojnie. Było bardzo dobrze, to było dokładnie to, czego potrzebowałam. Ja też. Chodźmy, zakończ dyskusję. Może <laughs> zakończ. Spójrz, zrobili kącik z fotelami i poduszkami na brzegu plaży. Nie, to już było tutaj ostatnim razem. Ach, tak nawet nie zauważyłam. Mogliśmy usiąść tutaj, tu jest o wiele ładniej. To prawda, że jest tu sympatycznie. Roza, chcesz tam zajrzeć? Nie macie nic przeciwko, mam ochotę zrobić zdjęcie. <laughs> Że, oczywiście, że nie. Przecież jest sobotni wieczór, mamy czas. Schody, kącik na plaży, okej. To miejsce się nie zmieniło. Tu jest cudownie. Roza wyjęła swój telefon i zrobiła zdjęcie. Zwróciła aparat w moim kierunku. Muszę wyglądać strasznie z piaskiem i rozwianymi włosami. No już uśmiechnij się i powiedz niespodzianka. <laughs> Niespodzianka? Niespodzianka. <laughs> Z Natem to było takie wow, że to było takie fajne. No ojeju, a to już wiem. Ach. I też to jest takie fajne, co? Ale jak? Och, nie rób, ale nie rób takiej miny, zdjęcie pewnie się nie udało. <laughs> Ja nie rozumiem. Co tutaj robisz? Mogę sobie pójść, jeśli chcesz. Nie, nie, ale... <laughs> Wpadliśmy na siebie na ulicy w piątek wieczorem. Odwróciłam się do Kastiela. Ale myślałam, że nie mogłeś. Właśnie, o to, właśnie to mi powiedział. Nie wiedziałam, czy to się uda. Sprawy posunęły się naprzód zaledwie przed godziną. Okej, ale w końcu y, mógł się wyrwać. O rany, ja dziękuję. A więc to ty wszystko zorganizowałaś. Dziękuję, że przy mnie byłaś. Objęłam Rozę z zaciśniętym gardłem.
Jak? Dlaczego ja? Wydaje mi się, że miałam potrzebę się oderwać. To nie było nic wielkiego, ale organizacja tego spotkania pozwoliła mi odetchnąć. Mogłam pomyśleć o czymś innym. Ja nie trzeba było. Ty zrobiłaś to dla mnie, podczas gdy przechodziłaś ciężkie chwile. To poprawia mi humor, gdy otaczam się ludźmi, którzy są dla mnie ważni i gdy widzę, że są szczęśliwi. Mam nadzieję, że nie masz mi za złe, że odważyłam się to zrobić. Nie żartujesz, wręcz przeciwnie, to genialne, dziękuję. A więc co robimy? Zjemy tutaj wszyscy razem? Nie, zostawiamy was. Było fajnie, ale czuję, że mam potrzebę już wracać. Roza stawiała czoła przez cały dzień, zbyt wiele się nie odzywała i wydawała się być zamyślona. Domyślam się, że potrzebuje, potrzebują zostać sami po dzisiejszych emocjach. Tak, rozumiem. Dobrze, teraz już was, już was zostawiamy. Miłego wieczoru. Pożegnaliśmy się z Rozą i Leo i wymieniłam z Rozą spojrzenie pełne emocji. Aha. E, ostatnie wydarzenia zbliżyły nas na osobistym poziomie. Patrzyłam, jak odchodzą, zanim udało mi się zebrać myśli. Odwróciłam się do Kastiela, w dalszym ciągu byłam oszołomiona. Można by powiedzieć, że zobaczyłaś ducha. <laughs> Nie, ja, ciężko mi uwierzyć, że znalazłeś czas, aby przyjść. To przede wszystkim zasługa Rozy, to ona zrobiła wszystko, żebym przyszedł. Wydaje mi się, że część niej dalej miała sobie za złe, jak zachowała się podczas wieczoru, gdy zobaczyłem cię ponownie po raz pierwszy. Tak, bardzo dobrze pamiętam. Ja też. <laughs> Naprawdę nie sądziłam, że będziesz mógł się wyrwać dzisiaj wieczorem. Załatwiłem to tak, aby to było możliwe. Okazja była zbyt kusząca, ale ryzyko, że przeżyjemy taką samą scenę jak w kinie, jest duże, prawda? Pojawią się paparazzi i wszystko. Rozmawiałam o tym z Rosalią i wygląda na to, że już o wszystkim pomyślała. Kastiel pomachał ręką i podszedł do nas jeden z kelnerów. Ma znajomości? Ona nie, ale Leo tak. Ten Leo to ma wszędzie znajomości. Kelner przyszedł z barierką, którą umieścił obok nas. Był na niej napis: kącik plażowy zarezerwowany na wieczór. Aha. E, przyniósł też drugą barierkę, na której widniał napis: w razie pytań proszę się zgłosić do baru na plaży. Aha. Co? Ale to nie jest nielegalne? E, nieważne, bylebyśmy spędzili spokojny wieczór. <laughs> Barierka stała z dziesięć metrów od nas i rzeczywiście kilka osób, które próbowały się zbliżyć, zwrac- zwraca- zawracały, gdy widziały napis. Jezu, wieczór zaczyna się raczej dobrze, a więc jak, jaki jest nasz program? Będziemy oglądać gwiazdy aż do wschodu słońca? Nie, dopóki nie zjemy. <laughs> Gdzie będziemy jeść? Tutaj. Wyjął z plecaka dwa opakowania z rybą i frytkami, <laughs> napoje gazowane. <laughs> Nat też coś... Nie, Nat chyba indyjskie curry przyniósł. Coś w ten, coś, coś takiego chyba. Hmm, ale ładnie pachnie. Wszystko kupiłem, nie miałem czasu na gotowanie. Bo zazwyczaj gotujesz? Oczywiście. W takim razie nie wiem jeszcze wielu rzeczy. Owszem, <laughs> zjedliśmy siedząc na poduszkach i patrząc na ocean. To dosyć przyjemne. Odpowiedz szczerze. Kastiel przełożył rzeczy i przybliżył się i usiadł obok mnie. Nasze ramiona się dotykały. Co chcesz wiedzieć? Jeżeli wyjadę w trasę, co się wydarzy? A skąd mam to wiedzieć? Mm, to proste. Poznasz wiele osób, zostaniesz sławny i wrócisz po mnie na jednym ze swoich licznych jachtów, abyśmy <laughs> popłynęli na wakacje na Tahiti.
Widzę, że o wszystkim pomyślałaś. Mam nadzieję, że na jachcie będzie sala kinowa. Mila, pytałem na poważnie. Kastiel nie ma cudownej odpowiedzi na twoje pytanie. Chcę, żebym przewidziała ci przyszłość, podczas gdy nie mam pojęcia, co będę robić w ciągu, pię- w ciągu pięciu kolejnych dni. Oczywiście chcę, żeby wszystko było dobrze. I nie chcę, żebyś zrezygnował z tego, co może być tak wielkim punktem zwrotnym w twojej karierze. Ale nie znam odpowiedzi. Przepraszam, nie powinienem był poruszać tego tematu. Nie, możemy o tym rozmawiać, ale wstał, by usiąść za mną i otoczył mnie swoimi ramionami. O, słodziasznie. Nie wiem, co ci powiedzieć. W takim razie po prostu korzystajmy z tej chwili. Naprawdę cieszę się, że cię widzę. Czasami obawiam się, że... Co? Nie, po prostu do, dobrze widzę, że twoja kariera pochłania ci mnóstwo czasu. Chcę spędzać z tobą czas, widywać się i rozmawiać z tobą, ale obawiam się, że pozbawię cię kreatywnych chwil, które mogłyby być dla ciebie użyteczne. Ty niczego mnie nie pozbawiasz. Spotykam się z tobą, bo mam na to ochotę. Wydaje mi się, że nie do końca zrozumiałaś. Co? Właśnie, też chcę wiedzieć. Myślę o tobie podczas prób, myślę o tobie, gdy komponuję, myślę o tobie, gdy cię nie ma. O Boże, jaki słodziak! Matko Bosko! O Boże, Cassie! Wstrzymałam oddech, ba! Nie no, to jest takie urocze, o Boziu, nie. Okupujesz wszystkie moje myśli, inspirujesz mnie, wow! Poczułam na ramieniu jego ciepły oddech. Zacisnęłam jego ramiona wokół mnie mocniej, jak mogłam. O, <laughs> wow. Słodka jest ta ilustracja. Nie widać ich japów, ale <laughs> no, słodko, Boże. Jeszcze jak znamy kontekst tego, co, co tu się dzieje w ogóle, to już w ogóle słodko. Ojoj. Zamieniłbym wszystkie swoje sobotne próby na takie wieczory. Zostawiliśmy w tej, zostaliśmy w tej pozycji ponad dwie godziny! Boże, mi by dupa bolała <laughs> już. Dyskutując i obserwując księżycowy pejzaż. W końcu zasnęłam w jego ramionach. Zakończ odcinek. <gasps> Ja wam tu dam taki krótki odcinek, my gosh! Przepraszam. O, Jesus, no źle podzieliłam to po prostu, no. No ale trudno. Czasem musi się zdarzyć taki historia. Boże, to jest najlepsze, że ja <laughs> pamiętam tylko tą jedną część odcinka, którą nagrywam teraz, reszty nie pamiętam. <sighs> Boże, no... Ilustracja z odcinka ładna, strój z odcinka też ładny, podoba mi się nawet ta kieca. Moment z filtrem też fajny, działanie gry, no nie zacina się, nie zawiesza, no niech będzie, no, no dobra, no niech będzie tak. Ale ja walę, jaki krótki odcinek będzie, ja go jeszcze zepsułam, jak przebierałam tą głupią Isę, Isę. No widzicie, przed chwilą Newgen nagrywałam, dlatego mam takie, dlatego tą sukienkę tak spieprzyłam. No nic, no, randka mi się podobała z Kastielem, było uroczo, dałem mi tutaj mm, kapnęło z oczka, <laughs> bo taki słodki Boziu! Naprawdę było uroczo, mega mi się podobało. No, także mam nadzieję, że odcinek wam się też podobał. Jeżeli tak, to zachęcam was do zostawienia łapek w górę, komentarzy i subskrypcji. Jeśli tego nie robicie, bo to mega wspiera kanał, bardzo dobrze mnie zasięgi. Zapraszam was również na mojego Discorda, Instagrama i TikToka, do których linki macie w opisie. Przypominam również o możliwości wspierania mojego kanału, do czego bardzo serdecznie zachęcam. Także to tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się do następnego odcinka. Pa, pa.